16 czerwca około godziny 20:30 doszło do wypadku w mieszkaniu przy ulicy Pileckiego 13 w Bielawie. Pomocy wymagał mężczyzna, który stracił przytomność. Niestety nie było wolnego zespołu pogotowia ratunkowego w powiecie dzierżoniowskim. Do pomocy zostali wezwani strażacy z Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa i Ochotniczej Straży Pożarnej z Bielawy, którzy po przybyciu na miejsce przystąpili do reanimacji.
Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastano mężczyznę leżącego w przedpokoju z brakiem czynności życiowych. Z uwagi na braku wolnych zespołu ratownictwa medycznego na powiecie dzierżoniowskim zadysponowano jednostki Państwowej Straży Pożarnej, które podjęły resuscytację na miejscu zdarzenia. Do czasu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego strażacy prowadzili resuscytację. W miejscu działania brał udział dwa zastępy JRG, jeden zastęp OSP oraz ZRM Ząbkowice Śląskie.
Pomimo wysiłku służb ratunkowych nie udało się przywrócić czynności życiowych u mężczyzny.